Kamil, witamy, widzimy się na dzień przed wylotem na Mistrzostwa Europy, młodzieżowe Mistrzostwa Europy. Dawno nie mieliśmy okazji porozmawiać. Powiedz, jak ty się czujesz, jak czas spędzony mm, troszkę w domu, no bo było chyba okazji, żeby odpocząć troszkę od boksu.
No witam serdecznie. No z tym domem to ci powiem tak różnie, różnie z tym czasem, ale no nie ma co ukrywać, po od ostatniego zgrupowania do tego, no takie trzy tygodnie w domu posiedziałem, więc ten czas z rodziną został wykorzystany w stu procentach.
No bo cały czas jesteście w rozjazdach, to nie jest łatwa sprawa, żeby ten czas wygospodarować, a gdzieś trzeba odpocząć, jednak tą głowę troszkę odświeżyć od boksu, prawda?
Nie tak, dokładnie, no cały czas jakby nie można być w tym, w tym marazie jakby bokserskim, czasami gdzieś tam trzeba na, na chwilę to odłożyć na bok. I tak jak wspomniałem wcześniej, no te trzy tygodnie w domu wykorzystane w stu procentach, żeby na chwilę odpocząć od tego boksu, ale no teraz już nadajemy z powrotem.
No właśnie, jesteście w hotelu przed wylotem, troszkę czasu spędziliście w Zakopanem. Lubicie Zakopane, lubicie tam spędzać te ostatnie dni przed dużymi imprezami.
Tak, no jeżeli chodzi jakby o tym, bym podzielił to na dwa okresy. Jeżeli chodzi o okres letni, to wybieramy Cetniewo, a jednak ten okres zimowy bardziej nam pasuje to Zakopane, gdzie tam jest tętni to życie, jest lepiej, więc dziewczyny nawet mogą czasami nie myśleć tylko o tym boksie na sali, tylko wyjść spoza ośrodka i trochę pożyć jakby innym, innym życiem.
Jak ty ocenisz te parę dni spędzonych w tym Zakopanem na przygotowaniach, na takim chyba spięciu tych przygotowań?
No można powiedzieć, że no, zrobiliśmy, małe szlify zrobiliśmy, bo dziewczyny, nie ma co ukrywać, były po młodzieżowych mistrzostwach Polski. Tydzień czasu tam musiały odpocząć, tu doszlifowaliśmy tylko parę, parę spraw taktycznych, technicznych, trochę szybkości i świeżość złapa-, złapaliśmy.
Jak się e, miałeś, miałeś okazję porozmawiać e, z dziewczynami po mistrzostwach młodzieżowych, e, z kadrowiczkami troszkę o tym, co się działo w Pułtusku?
Tak, rozmawialiśmy, tak. Na szczęście wszystkie są zadowolone, te co wygrały tym bardziej. Najważniejsze, że wszystko jest bez kontuzji, wszyscy, wszystkie dziewczyny są zdrowe i to nas najbardziej cieszy.
Jakie aspekty najbardziej były w zainteresowaniu trenerów przed zgrupowaniem, znaczy na zgrupowaniu w Zakopanem?
No a zgrupowe, tak jak ci wspomniałem wcześniej, no to dopracowaliśmy sprawy taktyczno-techniczne, czyli było dużo tarcz, trochę szybkości i na jak co najważniejsze łapaliśmy świeżość.
Te mistrzostwa młodzieżowe Polski, Na ile e, otworzyły Wam oczy, czy przybliżyły temat przygotowań, jak są przygotowane zawodniczki? E, miałeś pewnie okazję śledzić walki na bieżąco w internecie, e, bo wiem, że Tomek był osobiście, więc na pewno tymi uwagami się wymienialiście.
No ja też pierwsze tam trzy cztery dni też byłem osobiście, więc też to widziałem, jakby można powiedzieć, z pierwszego rzędu. Później wiadomo, tak jak już byłem w domu, no to wszystko śledziłem przez stronę internetową. No nie ma co ukrywać, no widać, że nasze dziewczyny, te kadrowiczki, które są w kadrze, które są z nami na bieżąco, no prezentują ciut inny poziom niż te dziewczyny, które trenują powiedzmy gdzieś tam w klubach, ale nie ma co ukrywać, że jest też parę dziewczyn, które gdzieś tam powoli też tam może pukają do tej drzwi kadry, więc nie wiadomo, czy za rok, za dwa jakieś nowe twarze się nie pojawią w tej kadrze.
Czyli świetnie, że taki przegląd informacji przed Mistrzostwami Europy, właśnie jeżeli mówimy o Mistrzostwach Polski młodzieżowych, był.
Tak, dokładnie. No to jest bardzo dobre dla nas, że te mistrzostwa były jeszcze tam dwa, trzy tygodnie przed główną imprezą.
Teraz wylot, jakie plany na samym początku mistrzostw, pewnie przed losowaniem będzie jakiś rozruch, będzie jakaś aklimatyzacja, jak to wygląda zazwyczaj?
No teraz jakby to powiedzieć, no sam relaks, no lecimy, mamy tam jeszcze dwa dni do losowania, czyli mała aklimatyzacja. Najbardziej cieszy nas to, że jedziemy, lecimy do miejsca, które już znamy, Budwę, bo będziemy tam już jakby w tamtym roku byliśmy na Mistrzostwach Europy seniorek, teraz będziemy na młodzieżowych mistrzostwach, więc miejsce nam super znane. Dziewczyny też były wcześniej, bo też odbywały się tam Mistrzostwa Europy juniorskie, więc niektóre z dziewczyn tam znają jeszcze lepiej to miejsce, więc będziemy się czuli jak u siebie.
A jak?
A co do, bo pytałeś się, jak, co będziemy robić, no tak, jak mówiłem, za, przylecimy, pierwszy dzień jakiś tam delikatny spacerek, na drugi dzień znowu jakiś tam delikatny trening, a później wszystko będziemy modernizować w zależności jak pójdzie losowanie.
Jak zawsze pytam o to przed takimi imprezami, jak nastrój w kadrze, jak oceniasz atmosferę przed takim dużym wyzwaniem?
No tak jak u nas, no ta atmosfera jest zawsze dobra, wesoła, zabawna, do wszystkiego pod...
Ja zadaję to samo pytanie, ty zawsze mi tak samo na nie odpowiadasz, także
Tak samo odpowiada. No ale to tak jest, no nie ma co ukrywać, no gdzieś ta jakaś mała presja musi być, bo ona jest potrzebna, ale my staramy się do wszystkiego podchodzić na pełnym luzie, z pełną swobodą, no i jak widać do tej pory mniej więcej te wyniki się spełniały i, i tego się trzymajmy.
super, życzę w takim razie powodzenia, oby nie było kontuzji i, i walczcie o swoje.
Dziękuję bardzo, pozdrawiam wszystkich.